Pokaż się, szalony czarowniku!
Witam waszą królewską przewrotność. Dziękuję za przybycie i podziwiam twoją punktualność, panie.
Pokaż mi księżniczkę, albo cię zaraz zniszczę.
Czcze pogróżki! Nie ośmielisz się użyć magii przeciw mnie, gdy księżniczka jest w mojej mocy. Proszę, a oto i ona jest cała, tak jak przyrzekłem. A teraz, jeśli można, daj mi to berło.
Strzeż się, magiku. Nawet nie wiesz, z jaką potęgą masz do czynienia.
O mamciu!
Bla, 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 bla. Dawaj je wreszcie!
No niech będzie.
Teraz Daphne! Mam cię!
<laughs> Panie i panowie, oto nieziemski Krudsky w wersji 2.0! Proszę, proszę, to ma być ten groźny król goblinów?
Natychmiast mnie uwolnij!
Twoje życzenie jest rozkazem, maleńki. <laughs> I kto następny?
No pięknie. Mój plan tego nie przewidywał.
Wiejmy stąd!
Złe gobliny! Na zabawę czas! Bo Halloween znów będzie nasz!